Według Todda Nettletona z Głosu Męczenników, wielu ludzi wybiera wiarę w Jezusa, a co najmniej milion muzułmanów rzekomo porzuciło islam na rzecz chrześcijaństwa. Jak na to reaguje reżim? Słyszałem, że 50 tysięcy z 75 tysięcy meczetów zostało zamkniętych, a oczywiście nie przyjmują tego zbyt dobrze. To nie jest coś, co sprawia, że reżim jest szczęśliwy, a proroctwa dzieją się na całym świecie, chociaż wiele osób nie zwraca na to uwagi. Dlatego tak ważne jest posiadanie biblijnej perspektywy. Każdy wierzący powinien być świadomy tego, co dzieje się na świecie, ponieważ wiele z tych wydarzeń jest zgodnych z biblijnymi proroctwami o końcu czasów. Zaczniemy od zauważenia, że w wielu częściach świata zachodzi zmiana duchowa. Często słyszymy o prześladowaniach chrześcijan lub o tym, ile osób odchodzi od chrześcijaństwa, ale rzadko słyszymy o niesamowitych nawróceniach, które mają miejsce oraz o rosnącej liczbie osób, które zwracają się do Chrystusa. Oto dlaczego te wiadomości potwierdzają prorocze Słowo Boże. W Dziejach Apostolskich godzina 2:17 Biblia mówi, a w ostatecznych dniach, mówi Bóg, wyleję ducha mojego na wszelką cielesność, synowie wasi i córki wasze prorokować będą, młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy wasi sny śnić będą. Biblia mówi nam, że w ostatnich dniach Bóg wyleje swojego ducha. Oznacza to, że nastąpi ruch Boży, a my zobaczymy ludzi z różnych narodów, kultur i religii dotkniętych Duchem Świętym, nawracających się i przychodzących do Chrystusa. Następnym proroczym wydarzeniem, które ma miejsce, jest wypełnienie Efezjan 5, 15-17, które mówi: uważajcie więc, jak postępujecie, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, bo dni są złe. Dlatego nie bądźcie głupimi, ale starajcie się zrozumieć, jaka jest wola Pana. Skoncentrujmy się na stwierdzeniu, dni są złe. Miej ten biblijne ostrzeżenie na uwadze, gdy zagłębiamy się w temat. Obecnie uniwersytety oferują różnorodne kursy na temat czarów i magii, w tym przedmioty, które badają karty tarota, tworzą książki z zaklęciami oraz analizują, dlaczego niektórzy oskarżają Taylor Swift o czary. Według niedawno opublikowanego artykułu przez The College Fix, Uniwersytet Princeton oferuje kurs zatytułowany Zaklęcia, Wizje i Szkoła w Fantastyce i Science Fiction, który zagłębi się w powieści Harry'ego Pottera i inne dzieła fantasy, aby zbadać instytucje edukacyjne, kulturę i politykę. Uniwersytet Tain oferuje klasę dla studentów pierwszego roku zatytułowaną Starożytna magia i współczesna czarodziejstwo, koncentrując się na ewolucji tych praktyk w czasie. Z kolei kurs Historia nocy na Uniwersytecie Yale bada, w jaki sposób noc stała się związana z duchem, diabłem, czarownicą i zmarłymi. Uniwersytet Georgetown również oferuje kurs na temat rytuałów, symboli, szamanizmu, rozszerzonych stanów świadomości, opętania, magii, wróżbiarstwa i czarów. Jeśli sądzisz, że to tylko amerykański fenomen, mylisz się.
W 2023 roku ogłoszono, że nowy program magisterski z zakresu czarów, magii i nauk okultystycznych będzie oferowany od września 2024 roku na Uniwersytecie w Exeter w Anglii, w odpowiedzi na rosnące zainteresowanie studentów. Zróbmy krok wstecz i zobaczmy, co Biblia mówi w Izajasza godzina 5:20: biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy z ciemności czynią światłość, a światłość ciemnością, którzy gorzkie czynią słodkim, a słodkie gorzkim. Dziś widzimy, jak ten werset z Izajasza staje się rzeczywistością, ponieważ to, co w oczach Boga jest złe, jest nazywane dobrem przez ludzi. Mówiąc o transhumanizmie, jedna z definicji w słownikach opisuje transhumanizm jako proponowane wykorzystanie technologii w celu umożliwienia ludziom rozwijania zdolności przekraczających ich naturalne ograniczenia. Mając to na uwadze, istnieje interesujący artykuł zatytułowany Transhumanizm. Miliarderzy chcą wykorzystać technologię do wzmocnienia naszych zdolności, rezultaty mogą zmienić to, co oznacza być człowiekiem. Oto kilka punktów z tego artykułu. Wiele prominentnych postaci z branży technologicznej mówi o rosnącej konwergencji między ludźmi a maszynami w nadchodzących dziesięcioleciach. Na przykład Elon Musk stwierdził, że chce, aby ludzie połączyli się z AI, sztuczną inteligencją, aby osiągnąć symbiozę z tą technologią. Jego firma Neuralink ma na celu ułatwienie tej konwergencji, aby ludzie nie zostali w tyle, gdy technologia będzie się rozwijać w przyszłości. Chociaż osoby z niepełnosprawnościami są pierwszymi beneficjentami tych innowacji, niektórzy wierzą, że te technologie mogłyby być wykorzystane do wzmocnienia zdolności wszystkich. Te cele są inspirowane ideą nazwaną transhumanizmem, która jest przekonaniem, że powinniśmy używać nauki i technologii do radykalnego poprawiania ludzkich zdolności oraz kierować naszą własną drogą ewolucji. Choroby, starzenie się i śmierć to rzeczywistości, które transhumaniści pragną wyeliminować wraz z dramatycznym zwiększeniem zdolności poznawczych, emocjonalnych i fizycznych. Teraz pozwól mi przypomnieć, że Biblia mówi w Księdze Rodzaju godzina 1:27: Bóg stworzył człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył, mężczyznę i kobietę ich stworzył. Biblia mówi nam również, że jesteśmy stworzeni w sposób cudowny i wspaniały. Ale zobaczmy, co robi diabeł, stara się naśladować lub zakłócać dzieło Boga. Oto kilka przykładów: Adam i Ewa w ogrodzie Edenu. Bóg stworzył świat i ludzi, ale diabeł przyszedł, aby zniszczyć i wprowadzić grzech. Pomyśl o aniołach w Biblii. Są one czcicielami, posłańcami i wojownikami i pracują dla Boga. Jednak jesteśmy ostrzegani, że diabeł przebrany jest za anioła światłości, próbując naśladować Boga. Bóg również posłał proroków, takich jak Eliasz, Jeremiasz i Izajasz, ale Biblia ostrzega nas, że diabeł będzie siłą napędową fałszywych proroków, którzy będą wilkami w owczej skórze w ostatnich dniach. Transhumaniści często bronią trzech super, superinteligencji, superdługowieczności i superszczęścia.
Możemy zauważyć, że wszystko to jest oddzielone od Boga. Wierzę, że ta filozofia transhumanizmu odzwierciedla ludzką aspirację, aby być jak Bóg, próbując dominować nad wszystkim, w tym nad śmiercią. Transhumanizm może być przedstawiony jako sposób na stworzenie ulepszonej wersji ludzkości, ale argumentowałbym, że Bóg nie popełnia błędów. Dał nam dokładnie to, czego potrzebujemy, gdy nas stworzył, nic więcej i nic mniej. Na koniec chciałbym podkreślić znaczenie fałszywych nauczycieli w ostatnich dniach. W tym świecie dojdzie do całkowitego odrzucenia Boga. Cokolwiek obroni Słowo Boże, zostanie odrzucone. Przyjdzie czas, kiedy ludzie pragnąć będą, aby ich uszy były drapane, szukając Ewangelii, która obiecuje im błogosławieństwa, ale nie wymaga pokuty. Będą szukać Ewangelii głoszącej dostatek, zamiast prawdy i duchowej przemiany. Życie ofiarne to coś, czego wielu unika dzisiaj. Zamiast tego wiele osób woli słuchać tego, co podoba się ich uszom, zamiast czystego Ewangelii, która wnika w serce i konfrontuje wszelkie grzeszne postawy. W dwóch liście do Tymoteusza 3 jesteśmy ostrzegani o narastającej korupcji w świecie, wskazującej na całkowitą degradację społeczeństwa. Ludzie będą zdradzieccy, impulsywni, oszczerczy, brutalni, nieposłuszni rodzicom, nadużywający i pozbawieni samokontroli. Nie będzie reguł, absolutnych wartości moralnych ani jakichkolwiek granic, każdy będzie czynił to, co uważa za słuszne w swoich oczach. A biada temu, kto odważy się kwestionować wybory życiowe innych. Werset 5 ostrzega nas, że wielu będzie miało formę pobożności, ale zaprzeczy jej mocy. Biblia instruuje nas, abyśmy nie mieli nic wspólnego z takimi ludźmi. Żyjemy w erze religijnych buntowników, mężczyzn i kobiet, którzy wydają się pobożni, ale ich serca są pełne grzechu i oszustwa. Będą zadawać właściwe pytania, ale ich czyny będą podążały za błędnymi odpowiedziami. Niektórzy nawet będą cytować pisma, ale ich serca będą daleko od Boga, a jeszcze dalej od Jego słowa. W obliczu tego, co dzieje się wokół nas, powinniśmy zawsze szukać schronienia w Biblii. Bóg już nas ostrzegł o tym, co ma nadejść i o niebezpieczeństwach, z jakimi się zmierzymy, ale obiecał również, że nas ochroni, otoczy opieką i będzie za nas walczył, jako Jego dzieci. Dlatego powinniśmy przyjąć biblijną perspektywę, w której zwracamy uwagę na to, co dzieje się w świecie, ale nasz pokój i wiara w Boga pozostają niezachwiane. Mówiąc o swoim powrocie, w Łukasza 17 Jezus mówi nam, abyśmy pamiętali o żonie Lota. Ale dlaczego o niej pamiętać? Z wszystkich wielkich postaci w Biblii, dlaczego Pan mówi nam, abyśmy pamiętali o tej kobiecie, której imię nie jest nawet wspomniane, znanej tylko jako żona Lota?
Jonasz uciekł od planu Boga i znalazł się w brzuchu ryby. Noe podążał za planem Boga i został ocalony. Żona Lote zboczyła z planu Boga i została przemieniona w słup soli. Józef zaufał Bogu w obliczu zdrad i więzienia i ostatecznie stał się władcą Egiptu. Samson nie posłuchał instrukcji Boga i stracił swoją nadprzyrodzoną siłę. Jozue podążał za planem Boga, a mury Jerycha upadły. Jest wiele wielkich postaci w Biblii, ale Pan mówi nam, abyśmy pamiętali o tej kobiecie. W Łukasza 17, 26-35 Jezus ostrzega nas, że powrót Syna Człowieczego będzie jak w dniach Noego. Ludzie będą jedli, pili, żenili się, kupowali i sprzedawali, aż do dnia, w którym Noe wszedł do arki, a potop nadszedł. Tak jak w dniach Lote, ludzie będą zajęci swoimi życiami, aż nagle spadnie na nich Boży sąd. Jezus ostrzega nas, pamiętajcie, co stało się z żoną Lote. Jeśli przywiązujemy nasze życie do tego świata, ryzykujemy utratę życia wiecznego. Budowanie na tym świecie się skończy, a tylko to, co jest z Boga, przetrwa. Żona Lote stała się przestrogą dla nas wszystkich. Nie przywiązuj się do tego, co świat ma do zaoferowania, bo wszystko to jest przemijające i może nas odciągnąć od drogi Bożej. Kiedy żona Lote spojrzała wstecz, nie był to tylko gest fizyczny, ale symboliczny. Spojrzała na miasto, które reprezentowało wszystko, co było sprzeczne z Bogiem, miasto zanurzone w grzechu, pełne zepsucia i niemoralności. Jej spojrzenie wstecz pokazało, że jej serce wciąż było związane z tym miejscem. W ten sposób odrzuciła Boże wezwanie do zbawienia, wolejąc tymczasowy komfort grzechu od wiecznego bezpieczeństwa w Bogu. Jej wahanie sprawiło, że straciła życie, a to pokazuje nam powagę bycia rozdarty między światem a Królestwem Bożym. Jezus ostrzega nas, abyśmy nie popełniali tego samego błędu. Wzywa nas, abyśmy wyrzekli się świata, porzucili wszystko, co przeszkadza nam w pełnym podążaniu za Nim. W Łukasza godzina 17:33 mówi, kto usiłuje zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie, ocali je. Oznacza to, że jeśli będziemy się trzymać rzeczy tego świata, jego bogactw, przyjemności, filozofii czy standardów, skończymy tracąc życie wieczne, które Bóg nam oferuje. Jednak jeśli będziemy gotowi stracić wszystko dla miłości do Chrystusa, On obiecuje, że zyskamy prawdziwe i trwałe życie. To, co stało się z żoną Lote, służy jako wyraźne przypomnienie, życie podzielone między Boga a świat jest niebezpieczne. Tak jak ona została skuszona, by spojrzeć wstecz, my także stajemy przed pokusą powrotu do starych nawyków, grzechów i światowych pragnień. Musimy jednak uczyć się z jej historii i trzymać nasze oczy skupione na Jezusie, podążając za Nim z oddanym sercem. Kiedy zastanawiamy się nad naszym życiem, powinniśmy zadać sobie pytanie, gdzie są nasze oczy? Czy utknęliśmy w przeszłości lub pokusach świata wokół nas, czy idziemy z wiarą w stronę przyszłości, którą Bóg obiecał? Tak jak Bóg wyrwał Lotę i jego rodzinę z nadchodzącej zagłady, On również wzywa nas do wyjścia z ciemności, do nowego życia w Chrystusie.
Ale to od nas zależy, czy będziemy nadal patrzeć w przeszłość i na rzeczy tego świata, czy też pójdziemy naprzód, całkowicie ufając planowi Boga. Żona Lota symbolizuje tych, którzy mają trudności z porzuceniem więzi ze światem. Spojrzała wstecz z tęsknotą, a to kosztowało ją życie. Podobnie, jesteśmy wezwani do podjęcia jasnej decyzji, wybierać Boga ponad świat. Módlmy się, abyśmy byli czujni i nie pozwalali naszym serkom na podziały. Niech nasze oczy będą skupione na Chrystusie, autorze i doskonałym wzorze naszej wiary, Hebrajczyków 12:2. Ta wiadomość potężnie przypomina nam o powadze porzucenia grzechu i całkowitego oddania się Chrystusowi. Przykład żony Lota jest ostrzeżeniem, jak nawet jedno spojrzenie w stronę grzechu może prowadzić do duchowej zguby. Gdy rozglądamy się za przeszłością, starymi nawykami lub pokusami, ryzykujemy, że zostaniemy uwięzieni przez to, z czego Chrystus nas już uwolnił. Grzech, zwłaszcza grzech seksualny, może wydawać się kuszący i dawać chwilową satysfakcję, ale ta satysfakcja jest nietrwała. W końcu wszystko, co budujemy poza Chrystusem, zawali się. Świat i jego puste obietnice nigdy nie mogą zapewnić pełni i prawdy życia. Tylko to, co ma swoje korzenie w Bogu, przetrwa. Hebrajczyków 12:2 daje nam jasne wskazanie, powinniśmy skupiać nasze oczy na Jezusie, autorze i doskonałym wzorze naszej wiary. Kiedy patrzymy na Jezusa, przypominamy sobie, że zniósł On krzyż i wstyd z powodu radości, która miała nadejść, zbawienia i odkupienia świata. Podobnie, jesteśmy wzywani do wytrwania w walce z grzechem, trzymając nadzieję i zaufanie w Nim. Nie możemy pozwolić, aby kultura wokół nas lub grzech odciągnęły nas od tej drogi. Walka z grzechem może być trudna, ale pełne wyrzeczenie ma moc. Usuń aplikacje, zakończ relacje, które mogą być dla ciebie przeszkodą i odsuń się od wszystkiego, co może prowadzić cię z powrotem do grzechu. Pokuta to całkowita zmiana kierunku, nie spoglądaj wstecz jak żona Lota, ale idź naprzód, mając oczy utkwione w Jezusie. Wybierając podążanie za Chrystusem, decydujemy się nie wracać, nawet na małe spojrzenie. Ostrzeżenie Jezusa o upamiętaniu o żonie Lota przypomina nam, że każde zaangażowanie w świat może nas kosztować wszystko. Grzech może wydawać się nieszkodliwy lub kuszący na początku, ale powoli wkrada się, aż całkowicie nas uwikła. Małe spojrzenie może przerodzić się w destrukcyjny cykl, który oddala nas od Boga. Dobrą wiadomością jest to, że w Chrystusie zawsze jest wyjście. Oferuje nam przebaczenie, przywrócenie i nowy początek, jeśli tylko będziemy gotowi zostawić wszystko za sobą i podążać za Nim całym sercem. Niech każdy z nas, jak wyraża to autor, powie z przekonaniem: zdecydowałem się podążać za Jezusem i teraz nie ma odwrotu, nawet na małe spojrzenie.